Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł i dzisiaj przygotuję dla Ciebie drobiowego kotleta pożarskiego. Zostań do końca. Moi mili, dzisiaj na tapet biorę kotlety pożarskie. Podobno pochodzą z Rosji. Podobno jadał je car Mikołaj pierwszy, ale też historia jest powiązana z Aleksandrem pierwszym. Szef kuchni Karem też podobnie przygotowywał, więc tak naprawdę wersji jest kilka. Ja dzisiaj robię z indyka, z mięsa drobiowego, ale jest też wersja z indykiem, z cielęciną i są też dodatki, na przykład wątróbki drobiowej. Można je zrobić z mięsa siekanego. Ja dzisiaj mam mięso mielone. Mięso mielone z indyka z podudzia. Tak samo gdybyście robili z kurczaka, to proponuję Wam wziąć podudzie bez skóry, bez kości i, i, i zmielić. Podsmażyłem już wcześniej cebulę na małej ilości oleju i dodałem masła. Cebula stygnie i wyląduje nam w mięsie. Bułka namoczona w mleku, dobrze, dobrze odciśnięta albo nawet bardzo dobrze wyciśnięta, dodam. Kolejną rzeczą będą żółtka, które nam delikatnie zwiążą tę masę, ale naprawdę nie za dużo. Ja w ogóle tutaj nie daję na przykład, widzicie, białka. Nie chcę, żeby te kotlety były za bardzo ścięte, żeby one by nie były przez to bardzo twarde. Mam też dwa ząbki czosnku, które zgniotę i zrobię pire. Posiekam drobno, po czym dodam soli i przetrę nożem na desce. Pożarskie możecie panierować na przykład w mące, w jaju i w bułce. Ja z racji tego, że to mięso jest bardzo wilgotne i delikatne, w zupełności wystarczy, jeśli opanierujecie je w samej bułce. Drobno pokrojona, świeża natka pietruszki. Raz, że doda nam kolor, ale również doda nam dużo smaku. Dodaję również podsmażoną cebulę. Ona już jest taka lekko złota, więc będzie miała więcej smaku. Na koniec nie możemy zapomnieć o soli i pieprzu, które grają tutaj bardzo ważną rolę. Pieprz świeżo mielony. Zawsze do kotletów pożarskich wybieram mięso z ud, dlatego że ono jest bardziej wilgotne. Ono nie jest tak suche jak mięso piersi, jest bardziej soczyste, ma trochę więcej też tłuszczu. Gdyby było za suche, to na przykład możecie sobie dodać kostkę stopionego masła, w sensie kosteczkę, nie dwieście gram, kostkę. Masa gotowa, mogę już formować. Fajnie czuć natkę pietruszki i czosnek. Taki kotlet, który powinien mieć około sto dwadzieścia gram, sto trzydzieści, to po usmażeniu złapiecie jakąś, jakieś sto gram. Zobaczcie, on jest ładnie wygłaszczony e, dłonią, która jest wilgotna. Podciągacie I pogrubiacie go delikatnie z jednej i z drugiej strony. I chodzi o to, żeby te kotlety były usmażone soczyste, tak? Żeby one nie były przesuszone, żeby nie były wiórowate, żeby się Wam je smacznie dobrze jadło. Lekko chrupiące z zewnątrz i soczyste w środku, nie wymagają dodatku sosu. Teraz panieruję, kładę je już sobie na, na bułkę. Są bardzo delikatne, więc musicie uważać. Można je troszeczkę potem jeszcze uformować nożem. Zaczynają ładnie się smażyć, jest dźwięk smażenia i kolejny. Daje się im ładnie przysmażyć, żeby dobrze złapały kolor. Ta masa jest bardzo delikatna, bardzo plastyczna, więc też zwróćcie uwagę na to przy smażeniu, że jak będziecie przewracać, to musicie to zrobić szybkim, sprawnym, pewnym ruchem. Zwróćcie uwagę też na to, że te kotlety są stosunkowo grube, więc myślę, że z jednej strony naprawdę musicie trzy cztery minuty przesmażyć, więc możecie nawet podwójnie zmieniać, czy nawet potrójnie, żeby dosmażyć po trzy minuty z każdej strony, nie? No, ten jest piękny. Hmm. Jest miło chrupiący, fajnie soczysty, bo sok z niego wycieka. Jest dobrze doprawiony, jest słony. Jest wystarczająco ostry, czuć zapach natki pietruszki i też przebija się zapach czosnku, więc smakowo wyszedł ekstra. Moi mili, jeśli spodobał Wam się ten przepis na kotleta pożarskiego, to nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i w komentarzu napiszcie, co chcielibyście, żebym jeszcze dla Was przygotował. Widzimy się już za tydzień koniecznie. Do zobaczenia i pa! A jeśli chciałbyś sprawdzić i spróbować, jak Tobie wyjdzie inny kotlet, to bardzo proszę, kliknij tutaj.